Jeżeli ktoś mówi Ci, że dom stalowy to po prostu tańsza wersja domu tradycyjnego, to już w tym momencie powinna zapalić Ci się czerwona lampka. Bo dom stalowy może być świetnym wyborem, ale tylko wtedy, gdy wiesz, co dokładnie kupujesz. Dzisiaj pokażę Ci siedem rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim kupisz projekt domu stalowego, żeby nie przepłacić, nie utknąć na budowie i nie popełnić błędów, które później mogą kosztować dziesiątki tysięcy złotych. Pierwsza rzecz, projekt domu stalowego to nie jest gwarancja, że ten dom faktycznie da się bezproblemowo zbudować. Wiele projektów to wizualne katalogówki z brakiem realnych rozwiązań, detali oraz bez dopasowania do technologii konkretnego wykonawcy. Projekt może wyglądać świetnie na wizualizacji, ale jeśli nie jest dopasowany do technologii i systemu wykonawcy, to na etapie realizacji zaczynają się poprawki, zmiany i dodatkowe koszty. Druga rzecz, o której prawie nikt nie mówi, dom stalowy to nie jest jedna technologia. Różnice, jakie możemy spotkać, wynikają z różnorodności materiału, różnych systemów połączeń, różnych sposobów usztywnień, różnej trwałości oraz akustyki. Dwóch wykonawców może powiedzieć, budujemy domy stalowe, a w praktyce oferować zupełnie inny standard. Trzecia rzecz to fundamenty. I to jest temat, na którym inwestorzy tracą naprawdę duże pieniądze. Jeżeli projekt domu i projekt fundamentów nie powstają razem, ktoś gdzieś przepłaci, niestety będzie to inwestor. Czwarta rzecz, to nie stal sprawia, że dom jest energooszczędny. W tej kwestii kluczowe są detale, czyli izolacja oraz eliminacja mostków termicznych. Stal kojarzy się z zimnem, ale dzięki odpowiedniej izolacji może stać się nawet domem pasywnym. Piątą rzeczą jest adaptacja projektu. To nie jest formalność do podpisania. Trzeba zwrócić uwagę na lokalne warunki, miejscowy plan bądź warunki zabudowy, strefy śniegowe oraz wiatrowe. Źle dobrana działka może spowodować problemy przy uzyskaniu pozwolenia albo całkowity brak możliwości budowy. I szósta, najważniejsza rzecz, kto bierze odpowiedzialność za całość. Tutaj warto zadać sobie pytanie, dom na zgłoszenie czy pozwolenie na budowę. Przy zgłoszeniu odpowiedzialność za wszystkie procesy budowlane ponosi inwestor. Decydując się na pozwolenie na budowę, powołujemy kierownika budowy i to on trzyma pieczę nad całą budową. Jeżeli myślisz o domu stalowym, to zapamiętaj jedno. Dobry projekt nie zaczyna się od rysunku, tylko od technologii i przemyślanej funkcjonalności. Jeżeli chcesz sprawdzić kilkanaście gotowych projektów domów parterowych oraz piętrowych w różnych konfiguracjach, link do oferty oraz kontakt do nas znajdziesz w opisie filmu. W kolejnym materiale pokażę, ile naprawdę kosztuje dom stalowy i na czym inwestorzy najczęściej przepłacają. Subskrybuj, jeśli nie chcesz podejmować decyzji w ciemno.